Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Disblasterze?
To najlepsze uczucie, kiedy umawiasz się na nagranie piłki, po czym murawa przy bramkach jest do wymiany. Lisu, to jest twoja, twoja klątwa. Ja mam swoją, ty masz swoją, tak?
Tak jest. Gdzie się nie pojawię, to albo niszczy się pogoda, albo murawa, albo bramki, albo nas wyganiają. Także jakby ktoś chciał kiedyś ze mną zagrać, to nie polecam.
Na piwno!
No.
Przenieśliśmy się na boisko w Komornicy. Jest tutaj siateczki są, pole karne jest. Lis pola karnego cały czas z nami. Ale to dzięki temu zrealizujemy plan, pouderzamy na bramkę. Konkurencja numer dwa i konkurencja numer jeden. Precyzje, precyzyjne podania z bliska. Jak się z tym czujesz?
Eee,
Ty. Już to rozegraliśmy, więc on wie, jak się z tym czuje, ale wy zaraz zobaczycie. Ale możesz coś ściemnić, jak się z tym czujesz?
a, eee, to znaczy, myślę, że taki zawodnik Barcelony uzdolniony technicznie będzie ciężko. Staramy się przede wszystkim cały czas do przodu, e, dajemy z siebie wszystko na treningach, nigdy nie lekceważymy rywala.
Wiadomo, wiadomo, gdzieś tam, gdzieś tam ta, ta presja jest, ale gdzieś tam patrzymy na siebie, tak?
No tak, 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 ale no na te mistrzostwa U dwadzieścia jeden to lepiej nie jechać, bo tam e, to treningowo jest słabo w ogóle, <laughs> także
U nas jest na pełnej pompie. Jedziemy. Pierwszy test, czyli celność podań po ziemi. Już raz u Ciebie to testowaliśmy na bazie piłek. Wtedy nam nie wyszło <laughs> najlepiej.
będę się rekompensował dzisiaj.
Sześć pachołków. Każdy z nas będzie miał dziesięć prób uderzenia z tej linii. I po kolei, od najbliższych do najdalszych zobaczymy, kto zbije najwięcej pachołków.
Teraz będzie ekstra diss, to możesz ustawić się jako siódmy.
Tak jest.
<laughs>
Papier, kamień, nożyce, kto będzie zaczynał? Raz, dwa, trzy. Zaczynasz czy ja zaczynam?
Zaczynaj. I tu ci z racji, że Maciek jest uzdolniony technicznie, to piłka Krzycha.
Dziękuję.
Zobaczymy tutaj jakimś tri- <laughs> trickshotem.
Around the world poszło. Dobra, no zaczynamy od najprostszego, także wybacz, że to będzie...
Pierwszy, no także tutaj pewniaczek, Czabi, Czabi, Czabi.
Tak jest.
O kurde! Pod, wysoko podniósł poprzeczkę, muszę powiedzieć.
Nie spodziewałeś się hiszpańskiej inkwizycji.
<laughs> Nie, na tym kanale nie spodziewałem się niczego związanego z Hiszpanią. Kurde, ale jest presja teraz.
Haha. Sam chciałeś, żebym był pierwszy, sam chciałeś. Zero presji, to po prostu kopiemy w pachołki, to jest proste. A.
No powiem ci, że poczułem presję.
Nie powiedzieliśmy tego, że jak już strąciłem jeden pachołek, to nie mogę w niego drugi raz kopać. Muszę lecieć dalej.
Naprawdę jest presja, kurde.
Ach, cholera.
Ajejku. Dobrze, dobrze.
Ale to nie ma znaczenia. <laughs>
Oj, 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 oj.
Jest, znosi, znosi.
<laughs> Znosi. Piłeczka F C Barcelona.
Na piwno.
Czy ona doda tego pa pasa? Na, na piwno. Na piwno.
Dawać mi moją piłę Neymara.
Bo po pierwsze, tu jest nieskoszona trawa. Za, yy, po drugie, jest zły nawóz.
Tak, tak, dokładnie.
Po trzecie, jest sucha trawa i ona się zatrzymuje.
On wie, co mówi, także ja, ja, ja potwierdzam. Dobra, pokażę ci. Proste?
Chciałem to zrobić siłowo.
Do, do, do strzału. Dobra. <laughs> A patrzcie, teraz klątwa działa. Teraz klątwa działa. Chciał mi przeszkodzić. No i przeszkodził, kurde. <laughs>
Piąte uderzenie. Na razie jesteśmy na drugim pachołku. Nie!
Ojejku!
Ależ to było złe!
Ojejku!
Tutaj nie wiem, im dłużej się myśli, tym gorzej to wychodzi.
Mówisz, to ja no lookiem może, co?
No lookiem dawaj.
No lookiem. Kurde, dobra, jednak i tak spojrzałem.
To lepiej, lepiej nadal no look, gdzie ta piłka poleciała.
<laughs> Przynajmniej będę miał wymówkę teraz, że, że był no look. Oje.
Jest! Jest! Jest!
<laughs>
Jest presja, nie chcę nic mówić.
Proszę, kurde.
Kurde!
Proszę, proszę.
Dobra, nie stawiaj, nie stawiaj, niech leży.
Niech leży. Krzysztof Golonka, proszę państwa. Oj!
Tak jest! Ta piłka siedzi.
Skubany! Kurde, no nie.
Ta piłka mi siedzi.
<laughs>
Siódmy, siódmy twój strzał.
Dobra, koniec, koniec tego kozaczenia. Ja to widzę tak.
Rozgrzali się, chłopaki się rozgrzali, niestety.
Tutaj puści, puściły te mięśnie już, już jest git. To musisz wiatr już brać pod uwagę teraz.
Wypadało. Nie wziąłem.
Oj! Mam pierwszy raz okazję w tym pojedynku e, wyjść na prowadzenie. Czwarty pachołek. Na piwno. Gdzie jest ta? No nie, nie.
Nie chciałbyś, żebym trafił, co?
Nie. Nie.
Proszę bardzo. Przedostatni twój.
Ale powiem ci, że jak już leci taka piłka już do tego pachołka i takie slow motion się włącza.
No ja wiem. Jego przedostatni. Lepiej, żeby nie siadło.
Wystarczy go strącić. Ja, ja już wiem, że jak trafię, to wygrałem. To już jest pe... Kurde.
Ostatnie uderzenie.
Ten zawodnik nie robi ruchu do piłki w ogóle, on stoi w miejscu, no.
No właśnie o to chodzi. Na stojąco się nie gra w piłkę.
Podstawowa zasada, co to ma być?
Czekaj, tam. Tam jest, tak? Hops. Kurde.
O, hop.
Idź pan. Trener przygotowania taktycznego mi tutaj daje wskazówki, ale za późno.
A co, co, co tu za, co tu za rady były?
Nie mogę ci powiedzieć, bo trafisz. Ale jak strzelisz, to ci wtedy dam wskazówkę.
A, dobra, ale ja i tak trafię, patrz. Na, na zakończenie, żeby dramaturgia do końca, remis i tak dalej.
To jest na piwno!
Na, na piwno. Tak jest! Kurde!
Nie! jeden zero dla ciebie póki co. A, a wskazówka była taka, że mam zatrzymywać stopę przy kopaniu. Nie, dobrze mówiła!
Co?
Dobrze mówiła! <laughs> Ma rację.
Dobrze, bo
Dobra, wygrałem przez nokaut.
nie, nie, niespełniony talent tutaj trenerski.
Nie, to jest trener, co ja ci powiem, słuchaj, to trzeba jej słuchać. Pierwszą konkurencję przerżnąłem, precyzja podań, dlatego, że nie słuchałem żony, jak widzieliście później, najdalszą trafiłem.
Dolaruma. Pogba Ruma.
Ale teraz pouderzamy z około dwudziestu metrów na bramkę z pięciu pozycji. Dobra, nic nie umiem, bo znowu przerżnę.
E, Eee, czyli znowu rzucasz klątwę. <laughs> Znowu rzuca klątwę. On, on to wykorzystuje za każdym kroku. Jak tylko może, to kasa w dupę, kasa w dupę.
Diss You Dance już raz ci pokazałem na kanale, także bój się.
A, i Diss You Dance. No tak, tak. To już mogę, tak?
Tak jest.
Dobra. Dzisiaj nie ma litości.
Pierwsza próba.
Dzisiaj wszystko siedzi. Na piwno! <laughs> Oho, już mu się Wiktor Valdés włączył.
Nie.
Kurczę. Ale poszedł w ciemno na długi. Życzę powodzenia, żeby pan...
<laughs> Dziękuję bardzo.
Yy... Widzisz te fajne sosenki tam z tyłu? To tam celuj.
W życiu tam nie dokopię. Lisu trafił jedną. Muszę przynajmniej dwie załadować z tej pozycji.
Ta. Dawaj, tutaj Donnarumma broni. O!
A!
Dobre, dobre.
Miało być zaskoczenie po krótkim.
O, bez Cristiano się nie obejdzie tutaj. Ten pojedynek. Kurde. Myślałem, że siedzi.
Pierwsza pozycja przegrana, ale jeszcze cztery, więc spokojnie, nic straconego.
Kasa w dupę, kasa w dupę.
Z pierwszej pozycji jesteś jeden do zera, prowadzisz, ale spokojnie. Nie możesz stracić tej przewagi. Nie możesz jej stracić.
No nie mogę, ale wystarczy, że u ciebie zostanie zero i będzie wspaniale. To jest idealna pozycja dla Lionela Messiego. Myślę, że on by stąd zapakował bez problemu. Na krótki czy długi?
Tu nie ma krótkiego, bo jesteś przed bramką.
No trochę jest.
No to dawaj tu.
Tak? Dobra. Oj! Dobry.
Musnąłem, ale nie wiem, czy to szło w bramkę.
Jest presja. Kurde. Środek bramki, no. Po prostu swoją magią ściągał piłkę do środka.
Jest szansa nadgonić.
Ja bronię wszystko teraz. Protokół D H A uruchomiony.
<laughs> Protokół Cristiano również.
<laughs> A to z wolnych to się nie boję.
Nie ma muru. Yeah!
Kurde. Czemu nie rękami? Taką do interwencji daj, taką wiesz, do zdjęcia.
Musi wpaść. Tak? To się musisz, musisz się ładnie wyciągnąć.
Dobra.
Wow!
No ale dobra, podgoniłem tą jedną.
No powiem tak. Mamy na razie remis, ale szacunek widzów jest u ciebie. Trzeba to w kolejnych strzałach poprawić.
Trzecia pozycja, druga strona pola karnego. Teoretycznie na lewą nogę, ale ja nawet nie będę próbował.
Jedna z fałsza, jedna z prawej normalnie. Ej, kurde, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Dissblasterze? Kasa w dupę, kasa w dupę.
Co tu się stało?
Ricardo Quaresma.
Co tu się stało?
Prosił się o to. Jeszcze to zakończymy prawonożnym Lionelem. Jesteś gotowy na to?
Dawaj.
Ojejku.
No ale co ci ten fałszyk wszedł? To nie mam pytań. Ricardo?
Weź, bo to stopę w dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt stopni tutaj, odpowiedni nabieg, trawa dobrze skoszona w tym miejscu.
Tak.
Także mam nadzieję, że to powtórzysz.
Nawet nie będę próbował. Czemu za wysoko?
No, no. Ja myślę, że ta odległość to jest tylko i wyłącznie Cristiano. Tutaj, tutaj nie ma się co chyba zastanawiać.
Ja też tak myślę.
Oj! Jakby troszkę szybciej spadła.
Za, z, zagotowało się. Zrobiło się gorąco, powiem ci.
Przynajmniej nie w murno. Są pozytywy tego wszystkiego.
Don Dollaruma.
Kurczę! Kurczę! No nie był to spadający liść. Nie ma pięknych bramek? Chociaż będą piękne interwencje, dawaj.
Ja ci, ja ci powiem, że z tej odległości to już jest, kurde,
Nie ma nawet rożnego. Uwaga, co on z tego wyczaruje? Długo się nie zastanawiał.
Długo się nie zastanawiał.
Ale łapie dolaruma.
cały czas jedna w dupę. To jest ostatnia seria. Lisu ma punkt przewagi. On zaczyna. Jak podbijesz jeszcze jedną, to mam przerąbane.
Ja po prostu zrobię tak, żebyś już się nie musiał martwić, że przegrasz ten pojedynek. Jak się do tego zabrać? Kurde. Czuję, że ten sposób będzie dobry.
Wow!
Kurde! Ale jestem na dobrym tropie. Oj, nie wiem, czy szło w światło, ale interwencja A K D H A. Ależ on jest skupiony. Co z tego będzie? O! Kurde, ale spadała. O!
Nie!
O! Tak jest!
Nie mów!
No co tam, co tam, co tam się z tobą dzieje? Co to za zwątpienie?
Chcę, żebyś docenił moją gościnność.
Mhm.
Pierwszą bramkę, jaką ci podarowałem, okazała się sukcesem.
Tak, tak.
Ja zawsze przyjmuję dobrze gości u siebie na kanale, dlatego no, taki ukłon tutaj w stronę Lisa. Zobaczymy, czy z pola też sobie ze mną tak łatwo poradzi. Zapraszam do Lisa na kanał. Linki macie w opisie, a ja szlifuję formę, jeszcze Lisu się u mnie nieraz pojawi, bo co tydzień jakaś piłeczka wiedzie. Jest pogoda, trzeba się rozruszać i będę miał dla Was turbo niespodziankę. Co myślisz, że ci powiem? Oglądaj, to zobaczysz.
A, jeszcze dodam, że okres przygotowawczy planujemy przepracować z Higuainem, żeby, wiadomo, forma się zgadzała.
Jestem blisko, jestem blisko.
Także z każdym materiałem będzie piłkarsko coraz lepiej po prostu.
Zapraszam do Lisa.